No, kontener jest.
Gdzie?
No kurwa, tam gdzie te drzwi.
A, tam. Nie widać go nawet.
Tutaj są jakieś duperele, ciuchy, kurtki. A tu meblownia.
No, ale mebel.
Telewizor był, ktoś go rozdupcył. Widzisz coś ciekawego?
Odkurzacz był, ktoś go rozdupcył.
Aha.
Dwa telewizory. Nie, to ten sam.
To ten sam.
Ale jest płytka jest z niego jeszcze.
Dobra, no nie będę teraz sięgał. Gdzie?
Jakaś została taka ma metalowy element.
A, to takiego małego gówna to mi się nie chce sięgać.
Pralka była chyba, bo bęben jest.
Tak, odkurzacz.
Mhm.
Jakieś meble z komuny takie.
Tak.
Opony standardowo.
Mhm.
Bo to jest zawsze wszędzie.
Czy kolejna jakaś piwnica znowuż chyba leciała.
Mhm.
Albo stare mieszkanie.
Tak. Dużo mebli.
Mhm. Sokowirówka?
Nie, nie jest złoto. Odkurzacz jeszcze jeden.
Odkurzacz. Jeszcze jeden, aha.
No, ten pionowy taki.
Mhm.
Tutaj są stół jakiś i piłka. Jakieś...
To wygląda jak jakaś pozwijana ta chałka.
A tam są chyba zabawki, wiesz? Dobra, idzie. Wy. Tam jest drugi.
A tam jest drugi, ale ja, tam jest ten wysoki chyba.
No.
No, tu jest ten wyższy. Tak jakby. Chyba, no trochę wyższy.
Tak, wyższy, to jest ten, co się ciężko do niego chyba włazi. No to mi się wydaje.
A nie, jest... Nie. Się wydaje chyba. Nie, normalne, to niewiele.
Ty patrz, znowu jest obudowa radia.
Aha, ktoś miał kurczę tego, albo ktoś to rozbiera, nie wiem, co kombinuje. Bo bez elektroniki. A tu kable są. O!
Niestety.
Komórki.
No, ale wypadły mi niestety.
Oho, no trzeba to sięgnąć teraz.
Poczekaj.
Mam sięgać?
Nie, no poczekaj.
No dobra.
Przecież ja z tej torbą nie chcę tam włazić, bo pobrudzę się zaraz cały.
Mhm.
No, mój ojciec taką Nokię miał.
A, kojarzę, o kurde, panie, to dobra Nokia była.
Nie wiem, czy ja nie będę musiał tam wleźć cały, bo inaczej to się nie da.
Kultowa. Chyba trzeba będzie, bo kultowa Nokia służbowa normalnie.
Tu też masz jakieś kable.
Całą tą reklamówę trzeba będzie wziąć, co nie?
Tak, trzeba będzie to włożyć do jakiejś tej. Poczekaj, ja tu chciałem spróbować jakoś wejść. Ej.
No dobra, ale ile chwyciłem, to już sięgnę, co nie? Ile chwyciłem, to sięgnę.
Wiesz?
Jeszcze jeden jest.
Wiem, zejdź, bo to jest mega.
Nie, mój nie, mój jest już spięty, więc już mogę. I wodomierz jeszcze jest. Jeszcze jeden telefon i te. Mogę wejść, jak chcesz.
Nie wiem, jak tam wejść, szczerze powiedziawszy.
Trzymaj.
Już masz brudną kurtkę.
No, trzymasz to tam. Przyznam, że też do końca nie wiem. Nie.
Ja próbowałam się boić, że to się zarwie pode mną. No właśnie.
Nie no właśnie, spokojnie. No.
To są gniazdko chyba, tylko ten telefon ciekawy, nie?
Tak. Motorolka mała.
Licznik to jest potrzebny ci?
Mosiężny.
Aha.
No i w sumie tu nic więcej nie ma.
No, motorolka.
No.
Zobacz, co jest jeszcze tam w tym regulowanym stoliku z tyłu, czy tam coś leży, czy nie. Jak już wlazłeś.
Stolik jest.
A, to nie, tego nie będę brał.
Właśnie dokładnie taki jak opisany na...
Stolik regulowany. Ha.
No, taki.
Hałas jest straszny po prostu, no.
Straszny, co nie? Taki stolik.
Jak?
No co, koniec, co nie?
Tak. Wiesz co, w tym mogą być, to może być mosiężne, te blaszki.
No i są chyba. Pokucie tego. No, właśnie fajne, co nie? Było mosiężne. No, dobra.
Tak. Trzeba by cię to wyjąć. Wyjdziesz jakoś? Dasz radę?
Ach!
No właśnie.
Czemu zawsze mówisz, no właśnie? Ja raczej to...
Co, boli cię to, no właśnie?
Tak, tak jakbyś, wiesz, bo to mnie boli właśnie. Bo ja chcę ci pokazać, że się da, a ty mówiąc, no właśnie, tak jakbyś mi powiedział, a widzisz, k***a, nie dasz się, a chciałeś, no a masz to. No.
No.
No ale zasilacz.
Przepraszam, to nie w tym stylu. Ty sobie zawsze uroisz coś, że coś.
Nie, to właśnie w tym stylu, tak się to mówi.
Ja... Nie, ja...
No właśnie, na potwierdzenie, że miałeś rację. O jest, jaki długi kabel.
Dobra, niech ci będzie. Cię przepraszam, że tak powiedziałem.
Ustawić kamerę, bo niestety. No, jest i kabel od razu taki.
Do żelazka.
No. Całkiem z rzeźki. Ebonitu.
Ebonitowy, no. Jest też taki stół rozkładany, jak na magazynie gdzieś stoi. Tylko ten jest w gorszym stanie. Bardzo zawilgociał się.
Tak? O!
Sobie. To myślisz, jest mosiądz? O, a co to jest?
Ty, to ma temperaturę, set i tak dalej. To jest jakiś czujnik.
Ty, to ma do zaciskania może kiedyś czegoś by.
Czujnik temperatury. Z Celsjusza i Fahrenheity.
Aha.
To jest termometr.
To jest stal czy miedź? Mosiądz znaczy.
Aluminium chyba. No możesz rzucić, bo jeszcze jest niespakowany.
To wyrzucić?
Tak. To jest chyba czujnik temperatury jakiś. Termometr.
No może być. Chcesz, możemy to włożyć do tej torby.
Mhm.
Tą torbę do tej torby białej, żeby nie było widać, co to.
No, chyba tak, bo będzie wygodniej nieść. Nie wiem, czy wejdzie, bo to jest napakowana.
Potrzymaj, dobra.
Nic nie wejdzie pewnie. A, jednak. No, teraz tej trochę. No proszę, się da. Weź ucho i pociągnij za ucho. O.
A czekaj, bo to w tą stronę, dobra.
Mhm. No, i lepiej.
Myślałem, że całe wejdzie, się schowa, ale nie.
A to nie. A widzisz jednak.
Czekaj, może się to chociaż da trochę związać. O kurwa, jakie to ciężkie. Z 2 kilo chyba.
No, ładowało się tego, no. <laughs> Więcej niż 2 kilo. Zakładam, że ze 4.
Obtegowałeś się trochę?
Mhm.
No to co, to idziemy sobie, nie?
No to idziemy. No. To ja zostawiłem?
Jakiś plastik to jest.
Okej. Okay.